Szansa dla Pomorza, ekoszansa dla Pomorza. O tym dzisiaj rozmawiamy z Pelplina. Program nadawany na żywo przy współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. Jesteśmy na tych terenach bardzo naturalnych Pelplina, ale uświadamiamy sobie, że dziedzictwo cystersów nauczyło nas współpracy z naturą. Pani prezes Stowarzyszenia Szlaki Kulturowe, pani Alicja Słyszewska-Szybowska jest naszym gościem, naszym specjalistą, pomaga nam zachwycić się Pomorzem, a dzisiaj, a dokładnie w tym naszym spotkaniu, dzisiaj ostatnim, rozmawiamy o tym, że można wypoczywać, aktywnie wypoczywać, szczególnie myśląc o dwóch propozycjach takiego wypoczynku, korzystając z natury. No właśnie, jak można zdrowo wypoczywać na Pomorzu?
No, myślę, że każdy ma taką szansę, przynajmniej stworzono taką szansę, ponieważ myślami jesteśmy tutaj ze szlakami pieszymi i rowerowymi, tymi, które najbardziej zbliżają człowieka do przyrody. Jesteśmy najbliżej wtedy, kiedy właśnie idziemy, podziwiamy przyrodę, korzystamy z niej, tak samo rowerem. I dzięki temu, że stworzono taką sieć w województwie pomorskim, to możemy właśnie korzystać z dróg specjalnie przygotowanych dla pieszych, dla rowerzystów. Całkiem niedawno Urząd Marszałkowski wydał taki przepiękny cykl 8 map. Pomorskie kołem się kręci. Właśnie w tych mapach szczegółowo zostały wszystkie drogi pomorskie uwzględnione, wszystkie drogi, które łączą się ze sobą, w których możemy odkryć całe bogactwo. Oczywiście tymi drogami można również wędrować pieszo. No, ale mamy dość specjalne, charakterystyczne drogi piesze. Oprócz dotychczasowych promowanych przez PTTK Polski mamy również pomorskie drogi Świętego Jakuba. Na Pomorzu mamy je 3. Odcinek nadmorski, który prowadzi z Kretingi do Greifswaldu. To jest właściwie odcinek, który cały czas prowadzi nad morzem i tutaj skupiamy się nad krajobrazami oczywiście morskimi. Natomiast dwa bardziej w głąb wchodzące. To jest droga pelplińska, droga człuchowska, która pokazuje piękno i Borów Tucholskich, i krainy nadwiślańskiej, Kociewia, więc i Kociewie, właściwie i Powiśle, i Kaszuby oczywiście. Więc jest tutaj możliwość, jest sporo tych odcinków, nie trzeba nimi wszystkimi wędrować, ale wybrać sobie wskazany na ten, który akurat mamy ochotę, czy bardziej związany z wędrowaniem nad rzeką, wzdłuż rzeki, czy może bardziej przez lasy, a może tereny jakieś polne, zagospodarowane przez pasieki, zagospodarowane przez sady, jakieś ogrody warzywne. Myślę, że tego wszystkiego jest bardzo dużo, tylko po prostu trzeba wyjść za próg i zdecydować się na tą bliskość z naturą.
A szlak Świętego Jakuba nie jest przypadkowy. On łączy pewne ważne punkty związane z Jakubem Starszym Apostołem.
Tak, oczywiście tutaj na Pomorzu są to takimi wyznacznikami są kościoły świętego Jakuba, ponieważ z jednej strony możemy tutaj mówić o turystycznym udziale, aktywnym udziale, natomiast z drugiej strony jest to droga pielgrzymkowa. I oczywiście dla osób, które są bardziej zaangażowane, powiedzmy religijnie, bardziej duchowo, będą to drogi pielgrzymkowe. Ale jedno i drugie, myślę, uzasadnia tę bliskość z naturą i możliwość skorzystania z tych ofert.
Czyli, jak to mówimy dziś popularnie, w pakiecie. Z jednej strony modlitwa, pielgrzymka, ale i zdrowy wypoczynek i podobnie jak na Jasną Górę udaje się coraz więcej pielgrzymów nie tylko pieszo, ale także rowerami. Można te szlaki i inne szlaki na Pomorzu przebywać rowerami. Rowerem można też wiele zobaczyć.
Oczywiście, jeżeli chodzi o drogi jakubowe, to one są przeznaczone czy wytyczane pod kątem uczestnictwa na nich i pieszych, i rowerzystów, ale są też szlaki konne. Też można konno. Także wszystkie te możliwości są certyfikowane i ich udział to jest udział z jednej strony, tak jak mówię, pielgrzymów, a z drugiej strony osób, które wcale nie muszą być tak blisko ze świętym Jakubem, ale też potrafią docenić piękno krajobrazów i tej bliskości z naturą.
Pomorze więc daje możliwość i na to zwracamy uwagę w naszych programach, na to zwraca uwagę nam działalność Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Gdańsku, żebyśmy korzystali z tych obszarów, które pomagają nam i wypoczywać, i edukować się, ale i chyba bardzo ważne, pani prezes, kształtować wrażliwość ekologiczną młodego pokolenia.
No, myślę, że czasami myślę, że młodzież chyba nie doceniamy młodzieży. Myślę, że oni często bardziej myślą o tej ekologii niż my. Może dlatego, że dla nas było to naturalne, że nie używało się w naszym dzieciństwie plastiku, nie używało się takich elementów, które dzisiaj zagrażają.
A młodzież jednak na to wszystko zwraca uwagę i to jest z jednej strony naszą nadzieją, a z drugiej strony naszą odpowiedzialnością za kształtowanie właśnie edukacji tej ekologicznej. I to się dzieje w różnych miejscach, też na Pomorzu są różne pracownie ekologiczne, są takie gospodarstwa ekologiczne. No sama agroturystyka to też jest w pewnym sensie taka edukacja, że można skorzystać nocując w jakimś pięknym miejscu, niekoniecznie w hotelu czterogwiazdkowym, ale w takim miejscu, w którym możemy przeżyć wspaniale jakiś wieczór bardzo urokliwy nad Wierzycą, czy nad jakimś jeziorem, prawda, czy nawet nad morzem. Ale to wszystko może wzmacniać jedynie naszego ducha i tą umiejętność współżycia właśnie takiego umiejętnego, zrównoważonego z przyrodą, z naturą.
Nad pięknie szumiącą Wierzycą, też w pobliżu jej zakola, w Pelplinie, w pobliżu przystani Jana III Sobieskiego. Dzisiaj sobie porozmawialiśmy o ekologii, patrząc na dziedzictwo cystersów, przyglądając się szlakom na Pomorzu, zauważając to, że mamy być mądrze korzystającymi z naturalnego, pięknego środowiska Pomorza, którego nam wiele innych rejonów Polski bardzo zazdrości. Dziękujemy pani Alicja Słyszewska-Szybowska, prezes Stowarzyszenia Szlaki Kulturowe. Bardzo dziękujemy za dzisiejszą naszą fachową rozmowę, za zachętę.
Ja też bardzo dziękuję.
Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kolejnych audycji w tym cyklu Ekoszansa. Dziękujemy za współpracę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska w Gdańsku. Do zobaczenia i usłyszenia.
Dziękuję.